Jezioro, słońce, wielki łabędź i kolejny odcinek turystycznej Wielkopolski. Czy może być lepiej? Dzisiaj pokażemy Wam, dlaczego gmina Tarnowo Podgórne i jej okolice są jednym z najpiękniejszych terenów w Wielkopolsce. Odwiedzimy Resort and Camp w Lusówku, pokażemy Wam fantastyczne miejsca do aktywności fizycznej, sprawdzimy Country Park oraz Starą Wozownię, pokażemy przepiękny pałac, odwiedzimy muzeum i na koniec odpoczniemy w hotelu Ramka. I to wszystko w jeden dzień. No nic, zaczynamy. Jesteśmy w Resort and Camp w Lusówku, położonym nad Jeziorem Lusowskim, w samym sercu gminy Tarnowo Podgórne. To fantastyczny obiekt dla miłośników karawaningu i odpoczynku. Zrodził się z pasji do odkrywania nowych miejsc, nocowania pod gwiazdami i budowania społeczności ludzi kochających przyrodę.
Pomysł wziął się z miłości do karawaningu i to trzeba chyba wprost powiedzieć. Już od piętnastu lat jeździmy z mężem naszym kamperem i uwielbiamy ten sposób odpoczynku, uwielbiamy ten styl życia. No i chcieliśmy jakby zarażać ludzi i nakłaniać do powrotu trochę do natury, do takiego spokoju, do takiego slow life'u i no, zarażać nas, ich tą naszą pasją. No i stąd się wziął pomysł na kamperowisko, żeby oni jakby do nas przyjeżdżali, żebyśmy mogli spędzać czas z ludźmi, którzy mają te same upodobania co my.
Resort oferuje trzynaście domków całorocznych, także można do nas przyjechać o każdej porze roku. Wyróżniamy też domki wipowskie, które mają fajną powierzchnię sześćdziesiąt osiem metrów, można się naprawdę poczuć jak w domu. Dodatkowo zachęcamy również wszystkich kamperowiczów, czy też ludzi, którzy lubią biwakować pod namioty. dwadzieścia osiem parceli oferujemy, docelowo ma być ich siedemdziesiąt. Jeżeli pogoda jest taka jak dziś, to przede wszystkim można wypić cudowną, pyszną kawę u naszych dziewczyn w Szyszunia Cafe. Jest to kawiarenka, która też serwuje śniadanka, także goście mogą sobie wykupić pobyt również ze śniadaniem. Nasi goście, którzy chcą spędzić aktywnie czas będąc w resorcie, mogą jak najbardziej wypożyczyć rowerki. Mamy przepiękne trasy rowerowe wokół jeziora i nie tylko. Mamy do dyspozycji rowery wodne, kajaki czy też bardzo modne w tym czasie supy.
Słuchajcie, kiedyś w telewizji był taki, nie wiem czy pamiętacie, ale był kiedyś taki program M T V Cribs, gdzie e, znani ludzie pokazywali swoje chaty. No to stwierdziliśmy, że my też Wam pokażemy, jak taki domek wygląda w środku. Zapraszamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Są tutaj dwie sypialnie. Druga. Jest też oczywiście łazienka. Jest też oczywiście kuchnia wyposażona we wszystkie sprzęty, o których można sobie wymarzyć. Gwiazdy w M T V Cribs oczywiście pokazywały lodówkę, no my też ją pokażemy. Lodówka gwiazdorska, ale wnętrze jeszcze do zapełnienia. No i oczywiście salon, tutaj można się relaksować na tej pięknej kanapie, a na tym telewizorze oglądać na przykład turystyczną Wielkopolskę. No i teraz czas na creme de la creme, czyli taras z widokiem na jezioro. Lusówko, jak i cała gmina, to miejsce dla ludzi kochających sport i aktywność fizyczną. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie i będzie miał okazję nieźle się zmęczyć. Że coś tam jest? Nie samym sportem jednak człowiek żyje. No rzeczywiście trochę się zmęczyłem. Teraz pora wrzucić coś na ruszt. Dotarliśmy do Country Parku w Ceradzie Kościelnym. To fantastyczne miejsce o wielu możliwościach. Pokażemy Wam, jak fajnie można spędzić tutaj czas, a więcej opowie nam pani Monika.
Country Park to jest pomysł Wiesława Prusieckiego. To jest wizjoner, który jest również właścicielem City Parku. Ta część miała być taką odskocznią od tych miejskich zgiełków. Tu miało być, powstać miejsce wypoczynku, rodzinne, coś wiejskiego, coś przyjemnego i z kuchnią polską głównie, nie? My opieramy się głównie na kuchni polskiej. Mamy też bardzo dużą bazę noclegową do stu miejsc. Miejsce przyjemne, rodzinne, mamy duże możliwości, duży teren, czterdzieści dwa hektary do dyspozycji. Organizujemy tutaj uroczystości weselne, imprezy rodzinne. U nas bardzo dobrze czują się firmy ze względu na ten duży teren i możliwości, które możemy im zaproponować.
Dla nas imprezy, czy to jest pięćset osób, czy tysiąc osób, nie stanowi problemu. Mamy boiska do piłki nożnej, mamy boisko do siatkówki, do koszykówki. Ludzie bardzo chętnie korzystają z naszych dodatkowych atrakcji tutaj na terenie Country Parku.
Jeśli spróbowaliście już jakiś potraw w kuchni pod gajem, zrelaksowaliście się, no to możecie zażyć aktywności fizycznej. Jak widzicie, są tutaj korty. My zaraz zaczniemy jakąś partyjkę. Można też zagrać w kosza. Jak wiecie, kocham sport, dlatego muszę Wam pokazać to boisko, bo jest mega klimatyczne. No i tak jak było w kosmicznym meczu, czas na mały mecz koszykówki. Masz to? Jak widzicie, Country Park to miejsce, gdzie można fantastycznie się zrelaksować, również aktywnie spędzić czas i oczywiście przepysznie zjeść. Chętnie zostalibyśmy tutaj dłużej, ale musimy Wam pokazać jeszcze kilka rzeczy. Zawsze chciałem być jak Gandalf. You shall not pass! Ale z nami odwiedzicie Pałac w Jankowicach. Chodźcie. Jeśli mało Wam atrakcji, a chcielibyście wybrać się gdzieś na spacer, Pałac Jankowice i otaczający go park będą idealnym do tego miejscem. Do tego koncerty, wernisaże i różnego rodzaju wydarzenia edukacyjne. Naprawdę ciężko się tutaj nudzić. Zdecydowanie każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, a dzieciaki w parku znajdą sporych rozmiarów plac zabaw. Korzystanie z parku wymaga dobrego stanu zdrowia oraz sprawności fizycznej. No to lecę. Kur... A! O, moje kolana! Wystarczy tylko odrobina entuzjazmu. Nie! Ruszamy dalej. Ja mógłbym ruszać dalej, ale nasz operator znowu bardzo zgłodniał. Dojechaliśmy do starej wozowni w Lusowie, a tu, mam wrażenie, głodni na pewno nie wyjdziemy.
Od dwudziestu lat gościmy naszych wspaniałych przyjaciół, bo tak można powiedzieć o ludziach, którzy do nas przychodzą, którzy tutaj jedzą, spędzają swój czas. Stara Wozownia powstała przy stajni Hubertus, stąd takie powiązanie e, nazwy do Hubertusa, do koni. Mamy tutaj stajnię, mamy wspaniałe jedzenie.
Bardzo to chwalą i to jest chyba najważniejsze, co tutaj jest w restauracji, ale też świetny klimat. Świetni ludzie pracują tutaj. Słyniemy z wspaniałej kaczki, podobno najlepszej w Wielkopolsce. Mamy świetne pyzy olbrzymie.
Apetycznie wygląda, co? Zjedlibyście.
Mamy też wspaniałą zupę borowikową. Takiej Państwo nie znajdziecie nigdzie w Wielkopolsce, także zapraszamy serdecznie. Przez cały rok organizujemy różnego rodzaju przyjęcia, począwszy od chrzcin, poprzez różnego rodzaju urodziny, jubileusze. Mamy też przyjęcia ślubne, takie inne niż wszędzie, ze względu na sąsiadującą stadninę. Otworzyłam butikowy hotel Willa Stara Wozownia. To jest taki nowy projekt, spełnienie moich marzeń. Zapraszam serdecznie. Nie jest to duży obiekt. Mamy tylko dziewięć pokoi, ale są to bardzo eleganckie, ekskluzywne pokoje.
W Starej Wozowni jest naprawdę fantastycznie. Jedzenie jest przepyszne, a dodatkowo, jak sami widzicie, jest tutaj po prostu przepięknie, a kontakt z naturą to dodatkowy atut. My natomiast ruszamy dalej na spotkanie z historią. A teraz czas odwiedzić grób człowieka, który co prawda Wielkopolaninem nie był, jednak zrobił dla naszego regionu naprawdę dużo. Generał Józef Dowbor-Muśnicki, dowódca Powstania Wielkopolskiego. To między innymi właśnie dzięki niemu ten zryw zakończył się sukcesem i zapisał się w historii jako jedno z największych zwycięstw państwa polskiego. Mądrzy mówią, że kto nie zna historii, jest zmuszony do jej powtarzania. Dlatego jako Wielkopolanie nigdy nie powinniśmy o tym zapomnieć. Jesteśmy przed Muzeum Powstania Wielkopolskiego w Lusowie. Sprawdźmy, jak ono wygląda.
W naszym muzeum mamy zgromadzone pamiątki po powstańcach wielkopolskich, przede wszystkim związanych z gminą Tarnowo Podgórne. Mocny nacisk też kładziemy na historię udziału Wielkopolan w wojnie polsko-bolszewickiej. To też jest ważny punkt, jeśli chodzi o, o nasze muzeum. A przede wszystkim możemy się tutaj pochwalić generałem Józefem Dowborem Muśnickim, który tutaj w Lusowie po powstaniu do swojej śmierci w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym mieszkał. Również przybliżamy historię jego rodziny, a zwłaszcza obu córek, które zginęły w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, jedna w Katyniu, druga w Palmirach.
Ale tu pięknie, co za widoki. To naprawdę najpiękniejsze miejsce. Scenariusz tego odcinka pisał Krzysztof, który mieszka w gminie Tarnowo Podgórne.
Nic na to nie poradzę, że tak pokochałem to miejsce.
Wiecie już więc, skąd te wszystkie ochy i achy, ale muszę przyznać, że faktycznie podoba mi się tutaj. Po tak intensywnym dniu czas na odpoczynek. Dlatego przyjechaliśmy do hotelu Ramka. Zobaczymy, jak można się tutaj zrelaksować.
Chodziło też o stworzenie jakiegoś miejsca, które będzie nietuzinkowe, odznaczało się na tle konkurencji. No i przede wszystkim, kiedy się je odwiedza, to za każdym razem można jakby tutaj innych doświadczeń doznać. No przeważnie jak jest, są duże obiekty hotelowe, po dwieście pokoi, to można powiedzieć, że jak się było w jednym, to było się już w całym hotelu, bo każdy pokój jest identyczny. U nas jest odwrotnie. Przeważnie w hotelach jest e, tak, że mają jeden duży apartament. E, my tych apartamentów mamy czternaście. Jak na taki mały hotel, e, wszystkie te apartamenty są z jacuzzi, mamy też pokoje z wannami, mamy też pokoje standardowe. No menu mamy bardzo różnorodne, ponieważ no, nasi goście no to w czasie jakby tygodnia no to jest klasa biznes. E, W weekendy no to goście się przyjeżdżają pobawić. Natomiast jest to kuchnia polska i wszelkie wariacje tej kuchni polskiej. No mamy różne pakiety, tak typu all inclusive, gdzie za pięćset pięćdziesiąt złotych mamy all inclusive, że można zamawiać wszystko z karty, e, łącznie z trunkami, e, bez limitu. No oprócz tego też wiadomo standardowo imprezy okolicznościowe, komunie, wesela w sezonie.
A dlaczego Ramka? Zobaczcie sami. Jak widzicie, hotel Ramka potrafi zaskoczyć wnętrzami. Jeśli zdecydujecie się na taki właśnie apartament, będziecie mieć do dyspozycji ten oto taras. Zapraszam Was. Tutaj będziemy odpoczywać, potem może wskoczymy do jacuzzi, ale po tak ciężkim dniu i tej niewiarygodnie trudnej pracy po prostu nam się to należało. Oglądajcie nas w kolejnych odcinkach Turystycznej Wielkopolski. Do zobaczenia.